Witam Was w kolejnym odcinku. Jestem gdzieś w Szwecji. Jadę w stronę portu na Danię. Mam około 500 km. Jestem no niedaleko jakiegoś tam jeziora w Szwecji. Podam Wam dokładną nazwę jeszcze, jak wrócę do auta. Jestem koło naprawdę pięknego jeziora. Jest to jezioro malownicze, naprawdę. Właśnie takie chwile w transporcie dla kierowcy stają się chwilami najpiękniejszymi, ponieważ człowiek wtedy docenia piękno natury, piękno chwili, gdzie człowiek aktualnie jest. Czasami w transporcie jest gonitwa, jest nerwowo, ale właśnie gdy jest taki czas relaksu, spokoju, jak tutaj, można sobie naprawdę fajnie odpocząć, wsłuchać się w szum fal, ponieważ jest delikatny wiatr, naprawdę coś bardzo przepięknego.
The sunlight dances on the balcony as I wait for thee to come home. I fumble my words, yeah, my mind.
A co do miejscowości, w której to jest, to jest Stara Sańby, jakoś tak. Wkleję wam gdzieś tutaj nazwę tego miejsca. Jakbyście kiedyś byli w tej okolicy, to żebyście sobie podjechali. Sądzę, że tutaj naprawdę postać nie 30 minut, a godzinkę, dwie, trzy, usiąść sobie przy wodzie, posłuchać, jak obijają się te fale o brzeg, naprawdę coś przepięknego, krajobraz naprawdę przepiękny. Tylko szkoda, że nie wziąłem drona, bo naprawdę ujęcie by tu było rewelacyjne, bardzo piękne. Naprawdę kocham takie uroki w transporcie, lubię takie uroki w transporcie, kiedy człowiek może sobie usiąść, zapomnieć, że człowiek przez życie jakby biegnie I ma taką chwilę spokoju, takiego relaksu, gdzie jesteś tylko ty i przyroda. Między innymi jak wyjeżdżam w góry do Zakopanego, do innych miejscowości wokół Zakopanego, czy do Szczawnicy, czy do innych miejsc turystycznie wokół Polski, na przykład we Włoszech. Naprawdę to jest coś, co człowiek uwielbia. Po prostu może sobie usiąść, kontemplować się z przyrodą, cieszyć się z tą chwilą, którą człowiek ma daną tu na ziemi, ponieważ nikt z nas nie żyje i nie będzie żył wiecznie. Każdy ma jakiś czas, ma jakiś cel do przeżycia tu na ziemi. Po coś został powołany tutaj na ziemi, żeby swoim życiem coś udowodnić, coś pokazać, żeby przez całe swoje życie tu na ziemi zbierać te najpiękniejsze nagrody, te najpiękniejsze chwile, które są nam dane. Tak niewiele potrzeba, a naprawdę człowiek potrafi być ucieszony. Tak niewiele potrzeba, żeby człowiek ponownie zobaczył uśmiech na swojej twarzy. Naprawdę coś przepięknego. Takie chwile w transporcie uwielbiam, ponieważ są to chwile spędzone z naturą, przede wszystkim blisko natury. Jest to coś przepięknego, co tu na ziemi mamy, a ludzie przez własną głupkowiznę, bo tak należy powiedzieć, niszczą to, co jest najpiękniejsze. Niszczą kulturę, przyrodę, żeby udowodnić coś, co niekonkretnie potrafią udowadniać. Próbują coś poprawiać, czego się nie da poprawić z punktu widzenia istnienia nas ludzi. I to myślę, że te słowa, które powiedziałem, wystarczą, ponieważ za chwilę wyjdzie moja prawdziwa droga, którą chciałem pójść, a tą drogą prawdziwą kilka najbliższych osób wie, którą drogą chciałem pójść, a którą drogą nie poszedłem niestety lub stety, bo nie żałuję tego, że nie poszedłem tą drogą, ponieważ jestem w przepięknym miejscu i w przepięknym czasie, a tak samo mogę głosić te dobre słowa, jak i po tamtej stronie, jak i tutaj, będąc po tej stronie.
Nie, ogólnie to się nie odzywałem do Was, ponieważ przez całą drogę od załadunku, praktycznie od tego jeziora się zaczęło, były zmienne warunki atmosferyczne. Raz był wiatr, raz był deszcz. I to do takiego stopnia, że po prostu człowiek się musiał zastanawiać, czy ma trzymać lepiej kierownicę, czy ma po prostu odpuścić i jechać. Czy ma odpuścić i po prostu stanąć. W efekcie jestem tutaj w porcie. Czekam aktualnie na prom. Będę się przeprawiał do Danii i potem będę jechał do Rugby i stamtąd do Puttgarden. I sądzę, że gdzieś za Puttgarden na autostradzie sobie stanę i resztę sobie pojadę jutro, żeby dojechać do Gentu na środę. Powiedziałem, że będę 7:00, 8:00 w środę, więc też tak zaplanuję, żeby tak być 7:30 na parkingu we Volvo. A tak to co mam powiedzieć? No w miarę droga szła. Nawet spoko. Zobaczymy, jak potem w Niemczech będzie to szło dalej. Jak będzie dobrze szło, to po prostu będziemy jechać troszkę dalej, może za Hamburg. Może zrobimy tak, może nie. Może staniemy wcześniej. Zobaczymy ogólnie, jak to wszystko wyjdzie. Więc dzisiejszy odcinek raczej taki nudnawy. Myślę, że jutro się coś może bardziej wydarzać. Jutro na pewno będę planował pójść sobie pod prysznic w Niemczech na Autohofa lub na autostradę i zobaczymy ogólnie, jak to wszystko wyjdzie. Dalsza część tego materiału się okaże wkrótce, w kolejnym tygodniu. A ja w tym momencie kolejnego dnia żegnam się z wami. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zachęcam was oczywiście do subskrypcji, do komentowania oraz do lajkowania, bo dzięki temu pomagacie w skuteczny sposób rozwijać ten kanał, I przede wszystkim pokazując tą treść także innym użytkownikom, bo dzięki waszej subskrypcji, komentowaniu, lajkowaniu pomagacie temu, żeby ten kanał, te treści, które są na kanale, żeby dochodziły do nowych użytkowników, żeby ci użytkownicy także mogli oglądać te odcinki, a nie tylko po prostu w ten sposób robić, że tylko garstka nas jest, tylko w ten sposób właśnie pomagacie, żeby coraz więcej osób mogło oglądać ten odcinek i te inne odcinki, które są na kanale, a przy tym zwiększając szanse na subskrypcję. A ja Wam dziękuję, życzę Wam jak zawsze miłego dnia, miłego wieczoru i do zobaczenia wkrótce.